Już w najbliższą niedzielę w Kujawsko-Dobrzyńskim Parku Etnograficznym w Kłóbce odbędzie się ostatni w tym sezonie festyn folklorystyczny z cyklu Pielęgnujemy kulinarne tradycje regionu. Wrześniowy festyn upłynie pod hasłem Nalij żuru we dwojaki.
Tematem przewodnim imprezy będą kulinaria. Dwa główne widowiska będą opowiadać o kujawskiej kuchni. Teatr obrzędowy Borowiaki z Babiaka zaprezentuje taki cały dzień pracy w kuchni, czyli przygotowywanie posiłków, przechowywanie, gromadzenie zapasów na zimę. Natomiast zespół obrzędowy Lubominianki z gminy Boniewa pokażą sposób wypieku chleba, zwyczaje z tym związane, nakazy, zakazy, obwarowania magiczne, które miały spowodować, że chleb pięknie wyrośnie i, i będzie smaczny.
W dniu imprezy skansen będzie tętnił życiem, a to dzięki licznym pokazom przygotowywanym w warsztatach rzemieślniczych i zagrodach.
Przynajmniej raz albo dwa razy do roku staramy się, żeby uruchomić, ustawić do pracy wiatrak, koźlak, który no, na co dzień można w skansenie zwiedzać. Tym razem też tak będzie. Poza tym na pierwszych uczestników festynu będzie czekała degustacja żuru kujawskiego. Będzie można samemu popróbować swoich sił w pracach domowych, gospodarskich, czyli w szatkowaniu kapusty, w tłoczeniu oleju w zabytkowej olejarni, w młóceniu zboża cepami, czyszczeniu go za pomocą wialni, otłukiwaniu kaszy w stępie czy mieleniu mąki w żarnach.
Festyn trwać będzie w niedzielę od piętnastej do osiemnastej. Monika Grzanka, Telewizja Kujawy.